W tym odcinku coś do fanów słodyczy, mianowicie cinnamon rollsy, czyli rollsy, bułeczki cynamonowe. Jeżeli nie lubisz pierników na święta, to jak najbardziej takie słodkości możesz zrobić. Proste, łatwe w wykonaniu, ciasto drożdżowe, do tego multum cynamonu, jeżeli uwielbiasz tę przyprawę. Także mam nadzieję, że przepis Ci się spodoba, a jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, klikaj dzwoneczek, subskrypcję i zostaw komentarz po sobie. Daj znać, co wolisz, pierniki czy cinnamon rollsy. A teraz już do roboty. Przepis, moi drodzy, rozpoczynamy od wsypania do misy miksera mąki. Mąka typ 450, czyli taka standardowa w ilości pół kilograma. Oczywiście takie ciasto również możecie zarobić ręcznie, wtedy wszystko po prostu wrzucacie do większej miski. Na razie mikser leci na bok, a tutaj w naczyniu znajduje się 250 ml ciepłego mleka. Do mleka dodaję od razu 40 g drożdży. Drożdże umieszczam w mleku, delikatnie je od razu w dłoniach rozkruszam. Dodaję około 40-50 g cukru. Drożdże mieszam z mlekiem i cukrem do całkowitego rozpuszczenia się drożdży. Mleko z drożdżami wlewamy do środka misy. Do środka od razu trafiają 3 jajka. Wąchamy, czy nie są zepsute. To znaczy jedno jajko i dwa żółtka. Dosypujemy pół łyżeczki soli, tak żeby nie miała kontaktu z drożdżami bezpośredniego. I pamiętajcie, że jeżeli używacie świeżych drożdży, no to około 40 gramów, a jeżeli suszonych, suchych drożdży, to dwie paczuszki. Do środka również dolewamy 80 gramów roztopionego masła. Zamykam mikser i wyrabiam. Ja wyrabiam w mikserze około 2-3 minutek, bardzo dobrze wyrabia, także więcej nie potrzeba. Później przełożymy jeszcze na stolnicę i ręcznie wyrobimy ciasto, uformujemy kulę. Wy jeżeli jednak robicie to na przykład w dłoniach, no to co najmniej te 10-15 minut należy ciasto drożdżowe zawsze wyrobić. I wyciągnięte ciasto, tak jak mówiłem, zarabiam jeszcze w dłoniach przez dosłownie minutkę, dwie. Zaraz uformujemy kulkę.
Pamiętajcie, że im dłużej wyrabiacie ciasto drożdżowe, tym lepiej. Pojawiają się wiązania glutenowe, dzięki którym ciasto jest puszyste, aksamitne, delikatne i takie właśnie ciasto drożdżowe musi być. Ciasto wyrobione, formujemy kulkę tak, żeby zamknąć wszystkie dziury. Pamiętajcie, że gazy, które będą się wytwarzały podczas wyrastania, muszą zostać w środku ciasta, przez co właśnie ciasto będzie puszyste i delikatne. Wszystko zamykamy na stolnicę, przykrywamy i odstawiamy tak do wyrośnięcia na około godzinkę. Minęła godzinka, moi drodzy, ciasto przepięknie wyrosło. Zobaczcie, jakie jest olbrzymie, pięknie wygląda, jest bardzo delikatne. Teraz takie ciasto musimy podzielić na dwie części. Jedną odkładamy, za chwilę się nią zajmiemy. Stolnicę podsypujemy dosyć obficie mąką. I ciasto należy teraz rozwałkować na grubość około pół centymetra. Ciasto, moi drodzy, rozwałkowane i teraz nie pozostaje nic innego jak uformować taki delikatny kwadracik i przy pomocy pędzelka rozsmarować roztopione masło dosyć obficie, tak żeby później następny składnik, czyli cukier, cynamon, miały się szansę do tego ciasta przylepić. Ciasto już posmarowane dokładnie z każdej strony. I teraz przechodzimy do mieszanki. Mieszanka cukru, cukru waniliowego oraz cynamonu. Dosyć sporo cynamonu, bo aż 3 takie solidne, 4 nawet łyżki. Muszą być to bardzo, bardzo mocno cynamonowe bułeczki. I obficie teraz też obsypujemy tą mieszanką całe ciasto. Następnie takie ciasto rolujemy. I taki rulonik dzielimy na mniejsze cząstki.
Tak uformowane ruloniki trafiają na blachę do pieczenia pokrytą papierem do pieczenia. Delikatnie, jak widzicie, jeszcze po takim ułożeniu rozgniatam ciastka, tak żeby uformować ich taki tradycyjny kształt. Tutaj robię kilka takich mniejszych. Z następnej partii ciasta zrobię nieco większe rollsy. Odstawiamy je na czas rozgrzewania się piekarnika do 180 stopni Celsjusza, czyli zajmie to pewnie około 10-15 minut. Oczywiście przykrywamy i za chwilę mówię, co dalej. I teraz tak oto uformowane cynamonowe rollsy, cynamonowe krążki smarujemy masłem. Pięknie nam się zarumienią. Już teraz, moi drodzy, niesamowicie to wszystko pachnie. Normalnie czuć zapach świąt. Jest jeszcze listopad, kiedy ja to nagrywam, ale za oknami śnieg. Można poczuć już teraz tę atmosferę. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się podoba. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. I teraz na sam wierzch jeszcze sypiemy delikatnie już cukrem i cynamonem. I takie oto bułeczki cynamonowe, moi drodzy, trafiają do piekarnika rozgrzanego wcześniej do 180 stopni Celsjusza na około 20 minut. W międzyczasie, moi drodzy, możemy przygotować lukier. Mam tutaj cukier puder i do tego pomarańcze. Pomarańcza troszkę zdewastowana, bo robiłem przed chwilą jeszcze sernik właśnie na spodzie piernikowym z dodatkiem pomarańczy. Dlatego też mi była potrzebna skórka, a tu do samego lukru wykorzystam sok z pomarańczy. Sok wyciskamy do cukru i mieszamy do uzyskania odpowiedniej konsystencji. Widzicie już przepięknie wypieczone cinnamon rollsy, czyli rollsy cynamonowe. Tak one oto się prezentują. Tu są te większe, tu mniejsze. Tutaj pozostałe skrawki ciasta, tak więc takie bułeczki cynamonowe nam zostały. Przepiękny kolor, niezwykły aromat w całym domu. Czuć tę magię świąt. I teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko potraktować wszystkie lukrem. I tak oto, moi drodzy, prezentują się cynamonowe bułeczki. Przepysznie wyglądają, przepięknie wyglądają. Szkoda, że nie możecie ich poczuć. Także jeżeli nie lubicie pierników, jeżeli chcecie jakiegoś zastępstwa na świąteczne ciastka, to takie Wam polecam. Oczywiście polew jest tyle, ile Was wyobraźnia poniesie. Można zrobić polewę z serka Philadelphia, taką tradycyjną. Można zrobić polewę z mascarpone, można zrobić czekoladową polewę, zwykły lukier, smakowy lukier, jaki tylko chcecie. Pokażę Wam, jak wyglądają one w środku pierwszego z brzegu. Zobaczcie, jaki on jest delikatny.
Mięciutki, rozsypuje się tak naprawdę, wszystkie warstwy są oddzielnie. Można rwać takie ciastko, do tego kawka jakaś pyszna, herbata zimowa, usiąść przed kominkiem i takie ciastko sobie zajadać. Odłożę to na bok. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku i pamiętajcie, że w grudniu filmy codziennie o godzinie 18.